Ja z wyścigu jestem bardzo zadowolony. Widzę, że, widać, że te czasy są coraz lepsze i ten dystans pomiędzy tymi najlepszymi kierowcami na świecie, a mną zmniejsza się i to naprawdę e, w bardzo dobrym tempie. I cóż, no ja podsumowując e, wyścig w Hiszpanii. Byłem trzeci, byłem drugi, byłem pierwszy, miałem dobre czasy, miałem jeden z lepszych czasów w, w ogóle jako rekord, rekord okrążenia w mojej klasie, także cały czas jestem zadowolony. Wynik i wyniki, które, które są te gorsze, wynikają z błędów, a błędy wynikają z braku obycia, brak obycia wynika z krótkiego doświadczenia w tym sporcie, nad którym pracujemy. No nikt się, żaden uczony z nieba nie spadł, także cały czas pracujemy nad tym razem z Hołkiem. Eee, ale ja naprawdę jestem zadowolony i cieszę się, że dojechałem jednym samochodem z dobrymi wynikami i mogę rano wstać jutro eee, z łóżka i powiedzieć, wykonałem świetną robotę. Moim pomysłem na, na finał to jest e, duży, dużą, duża ilość treningów, duża ilość kilometrów przejechanych. Pamiętajmy o tym, że trening jest bardzo ciężko zorganizować, kiedy e, nie ma, powiedzmy, takich prawdziwych, e, jakby naturalnych, wyścigowych akcji. Mianowicie zawodnicy zajeżdżający drogę, inny tor jazdy, to jednak trzeba troszeczkę tu kogoś zablokować, tu kogoś lekko podpuścić. Także e, trudno odwzorować tak jeden do jednego to, co się dzieje, dlatego im większa ilość wyścigów, im większa ilość okrążeń wśród innych zawodników, to e, tym lepiej. Na pewno e, czeka mnie e, spora ilość pracy, na pewno czeka mnie jeszcze, powiedzmy, dziesiątki porażek i mam nadzieję dziesiątki wygranych. Ale no cóż, yy, idę do góry, czuję się coraz lepiej, coraz bardziej komfortowo, coraz mniej stresu i coraz więcej pewności siebie.
Tak, mamy, mamy oczywiście dużo jeszcze do zrobienia i to zawsze tak jest. No nie, nie ukrywajmy, to jest nasz kolejny start, a ich za wiele wcale nie było, także jest, jest sporo sytuacji, w których moglibyśmy gdzieś te ułamki sekund urywać, bo tu chodzi o ułamki sekund, ale rallycross jest bardzo precyzyjny, nie jest łatwo znaleźć ten idealny rytm, taki, w którym każdy element, każdy moment się wykorzystuje i to, to niestety nie daje nam szans na do, dostanie się przynajmniej teraz do finału. To ciekawe, że ja w zasadzie jak przyjechałem do rallycrossu, to pierwszy raz od razu w Portugalii byłem w finale, ale wtedy była specyficzna pogoda, lało, było błoto, było, był bałagan na drodze. Teraz jak jest duża przyczepność, niestety te samochody, nie mając dużej mocy, trzeba bardzo precyzyjnie prowadzić. Każde ustawienie bokiem, każdy moment, kiedy próbujesz się gazem podeprzeć, niestety kończy się stratą, a, a, a wszyscy ci, którzy dużo jeżdżą tymi samochodami, idealnie to wykorzystują. Także myślę, że mamy coś do zrobienia, aczkolwiek no gdzieś tam moja głowa, jak pomyślę o supercarsie, cieszy się, bo, bo dużo łatwiej prowadzić jest samochód z większą mocą, dużo łatwiej jest dodawać gazu, kiedy auto idzie ślizgiem. Tu auto więdnie, staje i za chwilę musi się rozpędzać od nowa. Także ee, nie mamy radosnych min, to widać, ale, ale no, trzeba iść do przodu. Mamy jeszcze przed sobą Turcję, mamy Włochy. Będziemy się starali pojechać odrobinę lepiej. Myślę, że w końcu będzie finał.